Piesi będą automatycznie wykrywani na sygnalizacji świetlnej, rowerzyści również.
Mhm. Ale to znaczy, że znikną, znikną te żółte przyciski?
Zmienimy programy.
Na, nie?
Nie, przyciski dalej będą zachowane, bo one wynikają tak naprawdę z, z przepisów.
Mhm.
Niemniej jednak zostaną one zmienione na przyciski bezdotykowe i również będziemy zastosujemy tak naprawdę automatyczną detekcję i to dla rowerzystów, i to dla pieszych. Znaczy każde skrzyżowanie będzie traktowane indywidualnie.
Tak jakbyśmy mieli wskazać taką konkretną datę, kiedy ulica Chorzowska już będzie po remoncie. dwa tysiące dwudziesty ósmy?
Tak, według wieloletniej prognozy finansowej tak naprawdę zakończenie realizacji planowane jest na dwa tysiące dwudziesty ósmy.
Okej.
Jak wyniesienia, wyniesienia skrzyżowań, wyniesienia przejść dla pieszych, progi czy to progi wyspowe są to elementy, które w znaczny sposób poprawiają to bezpieczeństwo i takie elementy też zamierzamy stosować w miejscach szczególnie niebezpiecznych. Miasto przygotowało taką koncepcję, taką, taki projekt zmiany docelowej organizacji ruchu na wszystkich kluczowych drogach wlotowych do miasta.
Mhm.
Mówimy tutaj o Tarnogórskiej, Toszeckiej, Daszyńskiego, czy też ulicach znajdujących się w centrum, mówimy Kościuszki. A także realizowaliśmy taki projekt dla samego centrum. Staramy się nowe inwestycje już tak projektować, żeby ta zieleń występowała i występowała w jak największym zakresie.